Krzysiek, jak ocenisz swój dzisiejszy występ?
A dzisiejszy występ oceniam za bardzo fajny. To jest mój trzeci sukces taki ważny, na ważniejszych zawodach w życiu. Trzy ważniejszych, no już. Teraz trzeci raz byłem w pierwszej dziesiątce. Jestem bardzo zadowolony dzisiaj. Natomiast skoki były bardzo fajne, ale jeszcze można by było z tego jeszcze, jakby był taki jak powinien być, to jeszcze z pięć metrów na każdym skoku powinno być dalej. Ale wszystko idzie ku dobremu. Przez ten ostatni tydzień poprawiliśmy z trenerem Robertem ten problemy tam różne na co miałem w powietrzu.
Właśnie, jakie, nad jakimi błędami musisz jeszcze popracować?
W powietrzu tam mam jeszcze troszkę z rękoma, że jak nie za, za powoli, za wolno wracam, wracają mi z powrotem i później efektem tego jest, że troszkę narty, tak jak się mówi po naszemu, że narty mnie zastawią, czyli trochę podejdą pode mnie i tą prędkość w powietrzu troszkę jest mniejsza, no nie?
A,
Ale nie jest to taki, nie jest to tak duże, żeby skakać, żeby no po prostu, żeby skoki były krótkie, tylko jest z tego jeszcze jakaś odległość.
a jak ocenisz skakanie przy tej wysokiej temperaturze?
E, dzisiaj, dzisiaj, no, szczerze, ja wypiłem dzisiaj, co mam litrowy bidon, to wypiłem ich sześć.
Wow.
Z samej wody i jeszcze ciągle yy, chce się pić. E, po prostu jest no, strasznie, straszne zapotrzebowanie na wodę i człowiek jest taki, pod jeden skok już okej, ale już po dwóch już się jest, czuć, czuć takie zmęczenie przez tą temperaturę, a po trzech to już po prostu już można yy, zasnąć na, ze zmęczenia.
A jaki masz cel na jutrzejszy konkurs?
Mm, chciałbym powtórzyć skoki, zrobić swoje to, co dzisiaj zrobiłem. Robić swoje i jak Bóg da i pogoda dopisze, to może być fajnie.
A kto twoim zdaniem wygra dzisiejszy konkurs w Hinterzarten?
Myślę, że Dawid Kubacki ma wielkie, duże szanse. No, każdy z, nas, z naszych ma dobre szanse, bo wszyscy dobrze ska- skaczą równo. Także myślę, że będzie walka.
Mhm, do...
Wczoraj fajnie się spisali, drudzy, fajne miejsce. Także dzisiaj, dzisiaj będzie ciekawy konkurs.
mhm, dobra.